Dobry, godzina czwarta rano. Udało wstać się godzinę wcześniej i możemy zaczynać przygodę. Za oknem jeszcze ciemno. Outfitik już przygotowany na drogę. Zostało jeszcze zabrać rzeczy, wcinać witaminki i lecimy. Dobra, godzina piąta czterdzieści pięć. Wyruszamy z Suwałk. Kierujemy się na Warszawę. Udało się piętnaście minut wcześniej wyjechać. Trasa zapowiada się obiecująco. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Co dzisiaj? Dzisiaj w planach jest dojechać teraz aktualnie do Warszawy. Tam zostawiam u koleżanki samochód i yy, zbieramy się na pociąg do Krakowa. A w Krakowie po zakwaterowaniu trzeba odebrać pakiety startowe na maraton oraz na bieg nocny, który dzisiaj się odbywa. Więc y, przedstawię dzisiaj y, całą organizację, cały wyjazd. Jechałem do Warszawy. Na szczęście <laughs> moja miejscówka przy Złotych Tarasach oddała. Udało się znaleźć miejsce. Czekam, aż autko ostygnie. Lecę po kawkę i zrobię sobie krótki spacerek. Kawka odebrana. Teraz pochillować chwilkę w słoneczku. Jechałem już pod blok po mojego kompana do dworca. Stamtąd y, będzie zabrany mój samochód. I kurczę, będę tęsknił przez ten tydzień czasu. Opa! A ja zmierzam na peron. Śmieci w pożegnań. Spóźniłem się na pociąg. Dobra duszyczka odebrała mnie z powrotem ze stacji. Niestety nie udało mi się wyrobić. I teraz zapadła decyzja, że wykupuję Pendolino i wyprzedzam ten pociąg, który mnie, który mi odjechał sprzed nosa. I witamy go na stacji w Krakowie. <laughs> A na razie szybka szamka i na centralny przejazd. Ciao! Misja zakończona sukcesem.
Jest, jest, jest.
Jest, jest, jest. Ciao.
Żegnamy się po raz ostatni.
Po raz ostatni. Widzimy się za tydzień. piętnaście minut szybciej. Jestem przed swoim pierwszym pociągiem. Tak jak wszystko się udało. Dobry, witam. Dotarłem pięknym korytarzykiem do małego, skromnego pokoiku. Zbieramy się po odbiór pakietów. Hello.
Wróciłem z odbioru pakietów startowych. Już teraz może trochę bardziej na spokojnie. Niestety chciałem nagrać od strony organizacyjnej, ale zbyt duży tłok, trochę presja zżarła i mam tylko jakieś drobne przebitki po prostu z tego odbioru. Ale teraz mogę pokazać, jak i z czego składa się, yy, składa się ten pakiet. Tak więc mamy eleganckie torby. Fajnie, bo będzie można je wykorzystać też po raz kolejny. Tutaj jest zestawik na bieg nocny. E, niestety nie mam w swoim lokum e, kuchenki, żeby móc przygotować sobie makaron, więc dwie paczuszki po prostu pójdą w odstawkę. A tutaj mamy secik na maraton wraz z koszuleczką. Oczywiście był gdzieś tu jeszcze batonik, ale go wsunąłem niedawno. Oraz dokupiłem sobie jeszcze żel, bo mi brakowało do moich. Plan na bieg nocny jest taki, że zamierzam go tak czysto rekreacyjnie przebiec. Zobaczyć, jak Kraków wygląda nocą. I po prostu mieć fan z tego biegu. Też za mocno się nie wysilać przed jutrzejszym dniem. Jednak no, pełnej regeneracji to nie będzie, ale postaram się jak najmniej wysilić, aby dzisiaj dosłownie tylko tak for fun to przebiec. A z racji tego, że maratonu jeszcze nigdy w życiu nie biegłem, <laughs> to nie chciałbym się przepalić dzisiaj. I nie mogę też się doczekać. Jutro maratonik! E, postaram się zdać relację. Mam nadzieję, że bez żadnego problemu uda się oba biegi zakończyć i będę jutro mógł świętować. Zebrany już, przygotowany jestem. Tutaj superanckie miejsce w tym pomieszczeniu jest ten korytarz. Idealnie, idealnie rozplanowane miejsce, żeby można było się porolować i się rozgrzać. I superancko. Z godzina dwudziesta i startuję za półtorej godzinki. Dotarłem na miejsce. Do startu została godzina i dziewięć minut. Zapowiada się ciekawie. Ogólnie pierwszy mój bieg w takiej nocnej aranżacji, więc może być super. Lecę jeszcze się delikatnie rozgrzać i zaczynamy. Kręcę się po tym rynku, tak w oczekiwaniu na start, na ustawienia zawodników. I tak w pewnym momencie czuję, że znaczy ogólnie mega pozytywna energia, dużo ludzi się, się zbiera, to i tak ta energia pozytywna się pojawia. Ale mimo wszystko tak patrząc na wszystkich, mm, zacząłem odczuwać yy, yy, samotność, że tutaj nikogo nie ma. Ale akurat dwie osoby podbiły. Ja swoim łamanym angielskim yy, zamieniłem kilka zdań i yy, od razu się humorek poprawił, jak życzyli mi powodzenia. Także jest, jest energia i zaraz startujemy.
Siedem,
Dzień dobry, kolejny dzień. Startujemy z rolowaniem. Szybki prysznic i zbieram się na maraton. Wczorajszy bieg nocny, naprawdę mega klimat. Udało się, udało się zdobyć. Lekkie, lekkie, lekki kryzys jest z, odnośnie dzisiejszego startu, ale staram się mm, negatywnie nie myśleć i próbować ogarnąć to. Robi już się powoli niezłe pobojowisko tutaj, a na ścianie mam akurat obraz z miejsca, w którym startowałem wczoraj. Ciekawe, czy dzisiaj tak samo będę z tego miejsca startował. Ale ten korytarz to jest taki potężny game changer. Tutaj zrobić rozgrzewkę to jest idealne miejsce. Wjeżdża banan mocy, kończę izotonika i lecę pod zimny prysznic, podbić dopaminkę. I startujemy z dobrym, z dobrym nastawieniem. Zbliżam się już na rynek główny. Stresu brak, więc elegancko. Jedynie jaki czuję dyskomfort, to w lewej stopie duży palec paznokieć coś mnie narywa. A tak, zapowiada się ok. Zobaczymy, jak to będzie.
I wystartował najpiękniejszy maraton w naszym kraju. dwudziesty pierwszy Cracovia Marathon.
Dziesiąty kilometr. Jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Oficjalnie na piętnastym kilometrze stwierdziłem, że pierdolę te cztery godziny. Walczę, żeby po prostu przebiec. Ale i tak będę się starał, żeby skrócić i dobiec mniej niż cztery piętnaście. Niedługo połowa dystansu. Nóżka podaje, nóżka podaje. Gorzej, że głowa siada. Ale lecimy. Tak praktycznie kondycja idealnie fajnie się utrzymuje. No, noga dosłownie tylko lewy jakiś obrzęk jest. Jedyny problem właśnie aktualnie głowa. Ale lecę. dwudziesty pierwszy kilometr. No teraz to dopiero zaczyna się prawdziwy bieg. Niewiele dalej za połówką, bo ledwie dwudziesty drugi kilometr. Nie spodziewałem się, że tak szybko, ale pojawiają się pierwsze skurcze na udach.
Ale rozbiegamy tu. <laughs> Niestety mija mnie już grupa z czasem na cztery dwadzieścia, więc cztery piętnaście już mi ucieka. Ech, no niestety chyba, chyba tym razem nie powalczę o ten czas. Ta wewnętrzna szmata pojawiła się na tym piętnastym kilometrze. Na razie jestem w drodze do dwudziestego szóstego. Udało się ją uśpić, ale już nogi przestają, przestają podawać powoli. Więc wydaje mi się, że na horyzoncie ta szmata nadejdzie. Uff, dwudziesty siódmy kilometr. Spiął mi udo, ale mimo wszystko pozytywne nastawienie. I lecimy dalej. Lecimy. Będę kurewsko zły na siebie później za ten marsz. Ale niestety chyba muszę trochę zluzować, żeby te udo odpuściło. Pogoda jest niesamowita. Klimat jest. Dalej w dalszym ciągu jest pozytywne nastawienie, ale, ale nogi przestają podawać powoli. Teraz tę wiadomość kieruję do siebie z przyszłości. Jeżeli przyjdzie mi kurwa do głowy być zły za to, że taki czas ukręciłem, to niech sobie to z głowy wybije. Ponieważ teraz, pomimo bólu, dalej cisnę. Dalej cisnę. Kolejny. Utracony ten czas, ale to nieważne. To nieważne. Mamy trzydziesty kilometr. Lecimy, lecimy. Uj, spięło mi nogę. Każdy krok na wagę złota teraz jest. Ale chyba zostało się z tego śmiać niż płakać. Jest drugi kilometr. Jebać wewnętrzną szmatę. Chuj, nogi ledwo podają. Ale cisnę. Jest kurwa najtrudniejsze, co w życiu robiłem. Ale chuj, nie pokona mnie szmata. Z uśmiechem zapierdalam dalej. trzydziestego piątego kilometra. Już mnie tak wyniszczają psychicznie. Powtarzam sobie, że siedem kilometrów też dosłownie z górki. I oczywiście, ale tu już ja sam ze sobą przegrywam. Już biegnę patrząc tylko w podłogę. Już, już walczę tylko ze sobą, żeby, żeby się zatrzymać. Wyniszczyłem te ostatnie kilometry. Już, już mam dość. czterdziesty kilometr. Dosłownie ostatnie kroki. Niestety nie dam rady jakoś szybciej sfiniszować, ale za to ostatnie dwa kilometry bez, bez zatrzymania. Już meta na horyzoncie. Dałem radę. Zrobiłem to. Jestem niesamowicie dumny. Zdrówko moje. A.
I'm happy, happy! Kalorii spalone, że mogę śmiało bez żadnych skrupułów wcinać. A zaraz będę kierował się na kebaba. Haha, elegancko. Brak jakichkolwiek wyrzutów sumienia. Wykupiłem jeszcze dwa pączki, e, ale chyba zostawię je po prostu na później do kawy. A tak jak mówiłem, lecę najpierw na kebaba. Te schody zamierzają mi postawić opór jakikolwiek. Dostałem tak po dupie dzisiaj podczas biegu, że te schody to jest kurwa nic. Cieszę się niesamowicie, że udało się już wszystko zrobić i tak naprawdę teraz dopiero zaczynam wolny. A że na podwórku jest mega ciepło, znaczy chyba trzeba będzie się rozciągnąć, bo jutro to może być kicha. Ech, lecę korzystać z wolnego. Wszystko, co planowane, zostało zrobione. Jazda dalej! Odpoczywać! Zakupów. Zakupiłem pin Krakowa. Idzie do mojej kolekcji na plecak podróżny. Więc e, misja zakończona sukcesem.
Już końcówkę tego filmu. Jest godzina dwudziesta trzecia. Dzisiaj nieźle słońce dało się we znaki. Bardzo mocno zostałem spieczony. I nie mam pojęcia, czy też przez wysiłek, czy po prostu mam jakiś stan podgorączkowy, ale mega osłabiony się czuję. Ale jestem w trakcie pakowania, bo jutro już będę wyjeżdżał. I co? I dziękuję za oglądanie. I możliwe, że do zobaczenia w następnych filmikach. Ciao.